Jaki był najgłupszy powód, przez który zostałeś wyrzucony z klasy? Zawsze byłem wzorowym uczniem. Nigdy nie ściągałem, nigdy nie miałem problemów. Więc kiedy nauczyciel oskarżył mnie o ściąganie, pomyślałem, że to jakiś żart. Pisaliśmy wielki test, taki, który może ci rozwalić cały semestr, jeśli go zawalisz. Byłem skupiony, sprawdzałem każdą odpowiedź po trzy razy. Aż nagle słyszę: James, do mnie na już. Patrzę zdezorientowany, a pan Reynolds stoi przy mojej ławce z dwoma testami w ręce. Moim i Emily. Wyglądał, jakby właśnie odkrył spisek stulecia. To jest nie do przyjęcia! Wrzasnął, machając kartkami. Skopiowaliście od siebie! Spojrzałem na testy i żołądek mi zamarł. Odpowiedzi identyczne, słowo w słowo. Nawet zadanie dodatkowe. Już miałem się bronić, ale wtedy mnie olśniło. To nie była byle kto. To była Emily. Dziewczyna, która mogła oddać pracę miesiąc po terminie i dostawała celujący z uśmiechem. Pan Reynolds miał do niej słabość. I teraz zamiast winić ją, obwiniał mnie. Wskazałem na nią i powiedziałem: ona siedzi za mną. Jak niby miałem od niej ściągnąć? A on: dokładnie to powiedziałby ktoś, kto ściąga. Zachowałem spokój. To fizycznie niemożliwe. On tylko pokręcił głową. Nie na kochi nie chcę słuchać wymuzmi. Zwróciłem się do Emily. Powiedz mu, że nie ściągałem. Wzruszyła ramionami. Zero wsparcia. Cała klasa patrzyła. Szeptali między sobą. Wszyscy wiedzieli, że pan Reynolds faworyzuje Emily. Pokazałem mu swój test. Proszę spojrzeć na moje poprzednie oceny. Mam same piątki. Nigdy nie ściągałem. A on, z zawiedzoną miną: właśnie dlatego to jest takie rozczarowujące. Nie wierzyłem. Spojrzałem na klasę, licząc, że ktoś mnie poprze. I nagle ktoś rzuca: on ma rację. Jak można ściągać od kogoś siedzącego z tyłu? Pan Reynolds. Dość tego. Rąbnął testem o ławkę. Masz szlaban. Natychmiast. Siedziałem potem w tej sali od dyżurów jak kryminalista. A Emily? Zero konsekwencji. Po prostu wyszła, jakby nigdy nic.